Dzień dobry, Joanna Małolepsza-Mitko, jestem psychologiem, doradcą MPU, jak również Verkehrspsychologin w trakcie certyfikacji. Spotykamy się tutaj, aby odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania przez naszych klientów. Dzisiejsze pytanie brzmi, czy mogę zabrać swojego tłumacza na badanie MPU? Nie. Odpowiedź mi brzmi nie, nie ma takiej możliwości, ponieważ jeżeli Państwo złożą Antrag auf Neuerteilung der Fahrerlaubnis, czyli chcą się ubiegać o odzyskanie uprawnień na terenie Niemiec, to z urzędu, z tak zwanego Fahrerlaubnisbehörde, otrzymają Państwo pismo i tam będą Państwo pytani o to, czy chcą Państwo, aby towarzyszył właśnie tłumacz podczas badania. I wtedy Państwo zaznaczają, że tak, że chcą tego tłumacza i to tutaj już jest, przesyłane są te informacje do Begutachtungsstelle, gdzie Państwo będą przystępować do badania i tam instytucja organizuje dla Państwa tego tłumacza, zamawia tego tłumacza na badanie MPU. Więc jest to osoba, której Państwo nie mogą bezpośrednio znać. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych wideo. Do usłyszenia.